W wartości około stu miliardów dolarów. Już w dwa tysiące siódmym roku, będąc na czele listy Forbesa, został uznany za najbardziej wpływowego człowieka na świecie przed Angelą Merkel oraz Obamą. Nie jest więc tajemnicą, że chociaż Władimir Putin może uważać się za urzędnika państwowego, jest jednym z najbogatszych ludzi na świecie. I wyraźnie ma również słabość do cholernie drogich jachtów, których podobno ma cztery lub pięć. Zapytacie pewnie po co? Może, jak wielu marynarzy w każdym porcie, ma do nich inną żonę. Aby nie wzbudzać podejrzeń, dwa z nich pływają najprawdopodobniej pod banderą niemiecką i włoską. Jeden, wart trzydzieści pięć milionów dolarów, podarował mu Roman Abramowicz, rosyjski oligarcha i właściciel klubu piłkarskiego Chelsea Londyn. Kolejna z tych luksusowych jednostek pływających nosi nazwę Graceful, w wolnym tłumaczeniu wdzięczność. Haha, może za te żony. Podobno jej niezwykłym luksusem i atutem jest kryty basen o długości piętnastu metrów i szerokości trzech metrów, który można przekształcić w parkiet taneczny. Nie szczędzono wydatków na wnętrze jego superjachtu Cyrus, kupionego oficjalnie przez byłego prezydenta Rosji Dmitrija Miedwiediewa. Mega jacht pięćdziesięciotrzymetrowej długości i wartości czterdziestu dwóch milionów dolarów podobno został kupiony przez Kreml na potrzeby organizowanych igrzysk w Soczi. Następnym zapierającym dech w piersiach jachtem należących do prezydenta Rosji Władimira Putina jest Natalie F B dwieście pięćdziesiąt dwa. To chyba największa i najbardziej zaawansowana technologicznie jednostka z dostępnych prezydentowi Federacji Rosyjskiej. Vlad wykorzystuje Natalii do swoich wypadów na Morzu Śródziemnym. Jego eskapady najwyraźniej były tak częste, że zauważono go w portach najbardziej ekskluzywnych destynacji. Jacht mierzy sześćdziesiąt pięć metrów długości i prawie dwanaście metrów szerokości. Posiada cztery pokłady, w tym jeden z basenem. Na rufie zaś znajduje się garaż na narty wodne. Wnętrza są wykonane z drewna, kamienia, meble z orzecha, a podłogi dębowe. Ostatnim pływającym cackiem, do którego prawo własności nieoficjalnie przypisywane jest prezydentowi Vladowi, jest oferujący wszelkie możliwe udogodnienia Y siedemset osiem, który może pomieścić do czternastu osób w siedmiu apartamentach, jednej kabinie V I P i trzech podwójnych kabinach. Wnętrze jachtu wyposażone jest w siłownię, spa oraz windę. Basen na pokładzie rufowym zmienia się w razie potrzeby w lądowisko dla helikopterów. Na górnym pokładzie znajduje się jacuzzi otoczone miękkimi, białymi kanapami, na których goście mogą się zrelaksować. Po dostarczeniu Y siedemset osiem nowemu właścicielowi, którego tożsamość była tajna, nazwa łodzi została zmieniona na Princess Olga. Oficjalnie właścicielem jachtu okazał się być bliski przyjaciel prezydenta Putina. Pomimo iż przez kilka lat informacja dotycząca personaliów właściciela była owiana tajemnicą, Reporterzy z Organized Crime and Corruption Reporting Project oraz Nowaja Gazeta, śledząc podróże jachtu i dopasowując je do postów na portalach społecznościowych, zidentyfikowali potencjalnego właściciela statku, czyli Darth Vadera rosyjskiej polityki Igora Sieczina. Ciekawostką jest średni koszt eksploatacji takiego jachtu. Princess Olga, obejmując zarobki załogi, ubezpieczenia, konserwacji, opłat za dokowanie, wynosi dziewiętnaście milionów dolarów rocznie. Samo tylko zużycie paliwa to pięćset litrów, czyli licząc po cztery dziewięćdziesiąt, daje to kwotę dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt złotych na godzinę, czyli to naprawdę zabawka dla bardzo bogatych ludzi. Odnosząc się bezpośrednio do osobistego majątku Putina, prezydent wielokrotnie odrzucał wątki rozmów o nim jako o miliarderze, kiedy był o to pytany przez zachodnich reporterów. Nic dziwnego, bowiem wprost rujnuje to uporczywie kreowany wizerunek jego jako skromnego sługi państwa i narodu, malując go wówczas raczej jako bezduszną postać podobną do Nerona, ignorującą uporczywe problemy Rosji. Podsumowując zatem, prezydent Putin, przemawiając publicznie do swoich obywateli, często mówi, że jest ich pokornym sługą. Zaś w oświadczeniach majątkowych o swoich dochodach z ostatnich lat Putin odnotowuje dochód w wysokości około trzy przecinek sześć miliona rubli, czyli mniej więcej sto osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Wymienia jako posiadane przez siebie stare dwa samochody krajowe, Łada Kalina, Wołga Gaz dwadzieścia jeden, Łada Niwa i uwaga, to będzie rodzynek. Zaczep do przyczepy przekazany mu przez jego ojca. Kończąc tym zabawnym akcentem, sami ocencie, czy to nie klasyczny bezsens, skoro i tak wszyscy wiedzą, jak obrzydliwie jest bogaty.